Takiej magicznej teorii 10 tysięcy godzin przepracowanych, czy to w jakimś sporcie, czy w nauce, żeby osiągnąć taki wyższy poziom, pułap wręcz mistrzowski. Także, no co, zaczęłam trenować sztuki walk. Było to Muay Thai, tajski boks, to jest takie połączenie kickboksu z uderzeniami łokciami i kolanami. Trenowałam w Tajlandii, w Holandii, zwiedziłam dość sporo państw, ponad 40 chyba, walcząc i trenując na całym świecie. I sport dał mi przyjaźnie, przyjaciół tak naprawdę, którzy mieszkają po całym świecie. No i co? No nie wiem, to tak w skrócie to zdobyłam kilka tytułów Mistrzyni Świata w Muay Thai, dokładnie 6 i 5 Europy, ale przyszedł czas po takich trudach w sporcie, gdzie nie było pieniędzy, nie było odpowiedniej ekspozycji, zdecydowałam się w 2010 roku na przejście do MMA i okazało się to strzałem w dziesiątkę, bo ten mój talent, potencjał został w pełni wykorzystany sportowo i marketingowo i zasiliłam szeregi największej organizacji. W 2014 roku zasiliłam szeregi największej organizacji MMA na świecie, którą jest UFC. Wiem, że wiele osób gra w grę UFC, w której również jestem. Mam dość dobre skille, to mnie bardzo cieszy, ale te skille nie wzięły się z nikąd, jak tylko stąd, że po prostu byłam dobrą zawodniczką. A to, że byłam dobrą zawodniczką, było tylko przykładem tego i dowodem tego, że pracowałam ciężko na macie, że nie miałam tylko wyimaginowanych jakby myśli o tym, że będę mistrzynią i to się nie skończyło na jakby na pułapie mojego telefonu, że komuś napisałam, że będę mistrzynią, czy opowiadając o tym wszystkim, tylko że faktycznie ciężko pracowałam na to, żeby to osiągnąć. Za co lubię sztuki walk, że nie dają tylko fajnej sylwetki i siłę, tylko dają siłę głowy i umiejętność radzenia sobie z takimi codziennymi problemami. Ja wiem, że wy się śpieszycie do dorosłości, ale w dorosłości tych problemów jest dużo więcej i zachowajcie zawsze w sobie taką duszę dziecka i bawcie się tym życiem, pomimo nawet jak będzie poważne i takie mega dorosłe, ale lubię sztuki walk za to, że one pomagają mi tak jakby wiedzieć, kim jestem i to, żeby nie używać tej siły, której się uczę na sztukach walk, bo sztuki walk uczą pokory, sport uczy pokory. Nawet jak pójdziecie na spacer, zrobicie to dla siebie i tak się jakby będziecie mieli ten wydatek energetyczny, uprawiać jakąś aktywność, to uczy pokory do tego, żeby nie używać umiejętności, których nabywacie na treningach sztuk walk w takim codziennym życiu, czyli że jeżeli konfrontujecie się z kimś, kto jest dla was niemiły, jest bully, to wy po prostu musicie odejść i wykazać się taką inną siłą, a nie na siłę udowadniać, o, ja trenuję, coś potrafię i zaraz spuszczę ci łomot, bo to nie jest droga do pojednania się, to zawsze jest rozmowa i nawet jeżeli macie jakąś osobę, która was próbuje jednak wbijać tą szpilkę, to wy bądźcie tymi mądrzejszymi i po prostu odchodźcie i niech ta osoba sobie zostanie w tych swoich Przekonaniach. Co byście chcieli wiedzieć? Dobra, każdy, kto ma pytanie, ja wskazuję brzydko palcem i wstaję i głośno mówię pytanie, ok? Przedstaw się. Dajcie brawa dla Igora. Poczułeś się jak gwiazda? Trochę. No brawa dla Igora, słuchajcie, Igor jest takim super bohaterem, wstał pierwszy i widzicie, że często nie powiemy czegoś, nie zrobimy czegoś, bo się wstydzimy tego, co pomyślą o nas inni. Słuchajcie, część z was, ja wam życzę, żeby te przyjaźnie wytrwały przez całe życie, ale uwierzcie mi, że chyba tak nie będzie. I jak się teraz wstydzicie o tym, co pomyśli ktoś z innej klasy, z młodszej, starszej, albo ktoś z waszej klasy, z waszego otoczenia i nie zrobicie czegoś dla siebie, coś, co czujecie, co chcecie zrobić, bo się wstydzicie, to ja wam mówię, żebyście to zrobili, bo pewnie się z tymi osobami, jak wyjdziecie z budynków, murów tej szkoły, to się z nimi więcej nie zobaczycie, a stracicie szansę na coś, co mogliście zrobić i tyle. Także brawo, Igor. Jakie masz pytanie?
Jaki był pani najtrudniejszy przeciwnik?
Przeciwnik? Okej, czyli jeżeli chodzi o osiąganie przeciwniczka, ale przeciwnik też, no bo jeżeli chodzi o osiąganie sukcesów, wiecie, kto powinien być zawsze waszym najtrudniejszym przeciwnikiem i przeciwniczką? Ma ktoś jakiś pomysł? Jaki masz pomysł? Wstań. My sami. Jak masz na imię? Paweł, brawo dla Pawła. Paweł.